Jestem stary wykopowicz, chyba 8 lat mam konto na wykopie, to ja tam wiesz jak.
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dodzwoniłem się do pana DJ-a.
Tak?
Ma pan może wolny termin na najbliższy tydzień?
Zaraz sprawdzę, momencik.
Hmm.
To by miała być ta impreza?
No właśnie, to nie jest taka jakby impreza, no taka standardowa, dlatego się chciałem zapytać, czy w ogóle pan takie coś gra.
A co by to miało być?
To będzie stypa.
Stypa?
Tak. Miał pan w ogóle doświadczenie, tak, żeby na stypie zagrać, czy...
Nie, takie czegoś nie miałem.
To powie pan właśnie...
Jak to na stypie zagrać?
To powie pan po prostu, czy byłby pan w stanie, czy dzwonić dalej, bo też nie chcę jakby czasu zajmować.
Nie, to niech pan dzwoni gdzieś dalej jeszcze.
Bo już z okolic w sumie to tam dużo nie ma z okolic tutaj naszego, więc dzwonię do pana, a nawet za dodatkową jakąś tam kwotą małą czy coś, by pan się skusił.
Nie, niech pan dzwoni gdzieś jeszcze, zapytać, może ktoś inny zagra i ten.
Ale to wiadomo, nie musi pan jakby tam jakieś dyskoteki robić, nie?
No.
Tylko tak, żeby pan, nie wiem, przyjechał, rozstawił sprzęt, włączyłby pan jakiś tam, nie wiem, na przykład, nie wiem, na przykład zna pan może na przykład, o, podkład z tego, kurczę, jak to się nazywa? Kurczę, poczekaj pan chwilę, jak się to nazywa? Podkład z Narkosa, o, wie pan schodzi? Tujo, takie spokojne muzyki. O właśnie, z Titanica by pan włączył coś, takie wie pan, spokojne muzyczki w tle, żeby sobie leciały, nie?
Aha. Mhm. Rozumiem. Ale nie, wie pan co, takie coś to raczej nie. Niech pan jeszcze podzwoni, może ktoś tam się zdecyduje i pójdzie ten.
Na przykład hymn polski mógłby pan włączyć, ja nawet panu playlistę bym mógł wysłać, tylko żeby to, bo to pan, to nie chcemy pana wynająć na długo jak coś, tak mówię, z 3 godziny, bo i tak wszyscy pójdą do domu, nie?
Mhm.
Bo to jest, chodzi o to, że to jest już jakby starsza osoba, której wszyscy byli przygotowani, że umrze i to nie będzie jakby tak bardzo tragiczna impreza, tylko po prostu, żeby pan sobie przygrywał w tle właśnie tam Titanica, Narkosa, jakieś tam takie hymn polski
Mhm. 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 Dobrze, wie pan co, niech pan jeszcze jutro zadzwoni, ale raczej proszę tam kogoś jeszcze poszukać. Ale niech pan jeszcze jutro zadzwoni, dobrze?
O której godzinie?
No nie wiem, no jutro jest sobota, może pan gdzieś tak koło południa zadzwonić.
Około południa, to o której? O 15 gdzieś?
No tak gdzieś.
Dobra, a pan jest stary czy młody?
<laughs> 50 mam.
No właśnie szukamy takiej starszej osoby, która też już jest, która jest bliska 2 metry pod ziemią, żeby ten klimat był utrzymany, nie? Właśnie dlatego nie chcemy takich dzwonić po młodszych DJ-ach, bo szukamy takiej osoby, która też niedługo umrze, nie? Znaczy, no niedługo, no że jest w podeszłym wieku.
Dobrze, niech pan jutro koło 15 zadzwoni. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.
Do widzenia.
Do widzenia. To był DJ Stanisław. <laughs>